Witam was w kolejnym odcinku z The Settlers dwa dziesięciolecie, misja dziesiąta, kontynuujemy dalej. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie, bo ostatnio <laughs> tak, no, nie powiedziałbym, że źle poszło, ale za dobrze też nie. Trochę mi tutaj się poprzebijali, a ja tymczasem nic nie jestem w stanie zrobić. Gdybym może tutaj na szybciora wybudował koszary, ale nie mam <laughs> czym tego obstawić. Niestety. Widzę, że mi się chyba też węgiel skończył. Hmm, tutaj miałem coś zrobić chyba. Jeszcze jedną drogę poprowadzić. Moment, moment. Tu te drzewa mi jakoś wycinają, ale... Hmm. Drwal chyba do tamtych nie dojdzie, chociaż... No jeszcze się zobaczy. Tak czy inaczej, nie wygląda to wszystko za wesoło. Woja nie ma w ogóle. Trzeba poczekać, aż mi tutaj produkcja ruszy. Trzy kopalnie żelaza. Węgiel w pobliżu jest. Huta, kuźnia, browar. Wszystko ma się budować i to jak najszybciej. A co zrobić z tym tutaj? Hmm. Tak jak mówiłem. Wybuduję koszary, ale co z tego, jak nie mam czym obstawić. No to już deskę niosą. Cholera. Nie zdążę tego wybudować. Co za skurczybyki, no. Huta, kopalnia, kopalnia są. Teraz tylko czekać na żarcie. Aha, Konrad mi jeszcze proponował, żeby tu jakąś e, wodną ścieżkę zrobić. Chociaż dociągnę to tak daleko. No, dałbym radę w sumie. Albo nie? Nie, chwila. Eee, z tej strony chyba nie da rady. Um. O, tu by się dało. Niby trochę bliżej będzie, no ale...
Koszary są, wybudowałem w miarę tak szybko jak on. Z tym, że on tutaj ma wojów już w porcie, a ja nie mam tu nic. I nie mam czym obstawić. Czemu ty tu siedzisz, kurna? Pozwoliłem ci? Ja w sumie chyba pozwoliłem. W tym momencie, jeżeli on zajmie te koszary, to ja już jestem rozwalony całkowicie, bo ja tu w ogóle woja nie mam. Cholera, no. Tak, tutaj weszło dwóch, teraz wyjdzie jeden i tutaj wejdzie. Tyle z tego będzie. Ewentualnie mogę jeszcze zrobić inaczej. Bo skoro ten żołnierz tam siedział, to ja go wypuszczę. Tylko że jak ja go wypuszczę, to on pójdzie gdzieś, kurde, tam i, gdzie indziej. A tutaj szedł po prostu. Hmm. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tylko gdzie on teraz pójdzie? No pewnie tam do spichlerza. <laughs> No bo gdzie by indziej miał iść? Żołnierzy zero. Ja tego węgla mam dosyć sporo, jakby nie patrzeć. No w końcu miałem sześć kopalń. Huta już jest. Byleby mieli narzędzia. Ale myślę, że będą mieli. Dobra. Jeszcze kuźnia powoli. Tutaj zablokowałem, co nie? Tak, zablokowałem. Dobra, tutaj mi nie będą donosić tego. Właśnie, co z tą kopalnią złota? Jeszcze daję radę. Bo pewnie te ryby tam zanoszą. Kuźnia jest, koszary, wszystko. Dobra, nic z tego nie będzie. Jak widzę.
Tutaj mi jeszcze jednego brakuje, niestety. A tutaj ich mają więcej. Dobra, zrobimy inaczej. Spróbuję ich zaatakować. Zobaczymy, co tu... O, mają generałów. No, to jednak tego nie widzę. Budynek wojskowy zniszczony przez wroga. Jak to zniszczony? Zajęty raczej, nie zniszczony. No i tu już nic nie zrobię. Bo będą mnie spokojnie zajmować. Chyba będzie trzeba tą misję jeszcze raz rozpocząć. Tak, tu są wszyscy, wszędzie generałowie. No prawie. To są szeregowi. A może to dlatego, że tu dopiero wszedli yy, szeregowi. Weszli, wszedli. <laughs> Czasem moi generałowie padają jak muchy. Poradzicie sobie? Poradzą sobie, ale... Hmm. Straciłem dwóch z czterech. Podać te koszary tu w ogóle. A jednak nie wszędzie są generałowie, co nie znaczy, że te... Hmm, dobra. Metoda prób i błędów. Z tym, że tak jak mówiłem, nie mam kompletnie żadnej obstawy z tej strony. No nic, muszę się farmy pozbyć, niestety. Nie wiem, czy, te, czy tą strażnicę będą mi w stanie zająć. Tutaj od razu strażnicę buduję. Tutaj proszę mi żelazo nosić. Z tym, że żarcie jest potrzebne oczywiście. Dlaczego ja kurczę tutaj nie zrobię tak ścieżki, żeby od razu od tej farmy tam nieśli? A w sumie mogą być takie dwie drogi. Dobra, wiecie co, zaryzykuję i tych wypuszczę. Stąd w sumie też. Zobaczymy, czy mi... Ech.
Och, idą, tak, bo ja tutaj mam tylko dwóch. A nie, więcej jest ich jednak. Oj, ciężko będzie. Albo może jeszcze raz spróbować? Tylko nie wiem, czy zdążę. Kurczę. Tu jest czerwony? Przepraszam bardzo. Czemu oni we dwóch mogą atakować mnie naraz? Da się zabić. Patrzcie, nie broni się w ogóle. No dobra, miał szczęście, bo akurat ten miał mniej H P od niego. Tutaj idą sami szeregowi. Dobra, nieważne. Teraz co zrobić tutaj? Nie wiem, czy jest sens w ogóle cokolwiek robić. Nie znaleziono surowców. O kurczę, nie fajnie. Tutaj żarcie przewozi wodą. Dobra, jest szybciej. Jeszcze jakoś sobie, myślę, poradzę. Może? Kurde, znowu generałowie. <laughs> Tak. Tylko czekali, aż tam wejdą szeregowi do tej wieży, żeby tych ostatnich generałów wypuścić. Znaczy jeden generał wyleciał, ale nie zmienia faktu, że i tak będę mieć przerąbane. Tu jest oficer mi wlazł. O, wygrał. Ten generał pada. Mówiłem. Ten oficer też pada. A jednak nie. Kurde, czemu czerwony jednocześnie mnie atakuje też? Cholera jasna. Tak się nie robi. Wow, wy to widzicie? U tego generała jeden H P mnie, kurczę, uratował od klęski. Jeszcze dwóch jest. Tutaj mi poszło trzech, ale... Dobra, tam się rozbudowywują. Nie obchodzi mnie to. Um, jak to było znowu? Silniejsi mają pierwszeństwo. Spierniczaj mi stąd szeregowy. Może powinienem tutaj ten spichlerz jednak wybudować. Kurde, znowu! No jasna cholera, skąd wy macie tych generałów tylu?
Nie pociągnę w tej misji długo. Czerwony też się rzuci? Nie widzę, chyba mu się woje już skończyło kompletnie. Jak stracę tą wieżę, to stracę kopalnię żelaza. A na to nie mogę sobie pozwolić. No, jakoś mu tam wyszło. Coś tam im się udało. Z tym, że tu do nich zaraz wejdą następni. Oni tutaj już złoto sobie niosą, oczywiście. Nie znaleziono surowców. <laughs> Nieważne. Czemu ten leśnik wszystko tutaj daje? Nie, tych dwóch drzew i tak nie da rady nic zrobić z tym. Dobra, tutaj mam dwóch. Generałów się tam wypuści. Chociaż nie, to głupi pomysł jest. Może będę ich jeszcze potrzebować z drugiej strony. Eee. Tu też idą moją strategią, powypuszczali wszystkich z tych budynków. Ewentualnie mogę tutaj katapultę jeszcze wybudować, ale czy to ma sens? Mogę spróbować, ale stąd nie, dostrzeliłaby. Tylko właśnie nie wiem, czy te koszary nie rozwalą mi tej katapulty. Dobra, już budujcie, jestem tak zdesperowany, żeby zrobić cokolwiek. No, znowu idą. Kurna. Ten ma tylko dwa H P. Tu już nawet szeregowy wlazł, bo nie mam generałów. Zasypią mnie, to jest koniec. No i znowu czerwony, skąd? Skąd tyś przylazł, gadzino? Przeciwnik przejął twoje ziemię. Te. No i jednak, kurda. No i tu nic nie zrobię. Ewentualnie mogę tu katapultę jeszcze dać, ale... <laughs> Czy to pomoże? Tak. A nie, straciłem tylko jedną. Dobra, jedną mogę stracić jeszcze. Damy radę. A tutaj właśnie nie da się wybudować nic więcej. Tutaj muszę wieżę postawić, z tym, że tutaj koszary znowu, kurde! Ech. Budujcie mi też koszary. Tutaj tylko jedna deska jest, kurczę. Nie zdążę.
Dobra, dawać mi tu golda. Jest teraz potrzebny jak najbardziej. Coś takiego. Przez czerwonego? Zaraz, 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 zaraz. Co tu robi drugi? Ej, chwila, oni są gdzieś tu połączeni? Nie mówcie mi, że oni tam mają produkcję wystawioną. Kurna. Co to ma być? Dobra, ja już, <laughs> ja już wymiękam w tym momencie. Już żołnierzy teraz e, nie dam rady posłać. Kurna. Takie coś mi odwalili. Nie, dobra, jestem bez woja w tym momencie. Ech. Teraz pytanie, dylemat. Czy kontynuować tą misję, czy nie? Dobra, tej wieży nie ma co tu trzymać w sumie. No i tu mi kuźnię rozwalili. Co teraz? Ta kopalnia jakoś nie chce działać. Dlaczego mnie to nie dziwi? No i oni mają nawet tych już, kurna. Mogłem się nimi zająć zawczasu. Teraz to już jest po zawodach. No i już ten mi padnie, ten mi padnie. Dobra, koniec. Koniec gry w ogóle, game over. Nie mam się czym bronić, nie mam się czym bić. Z dwóch stron spychany, koniec. To jest koniec. Nie doceniłem tych skurczybyków i oni skądś tutaj, no, dostali wsparcie. Jak skoro oni tutaj... Nie, chwila, gdzie oni mają ratusz? Nie, chyba nie tu, ale myślę, że tam gdzieś dalej. No, myślę, dobra, kontynuacja tego nie ma sensu. Bo i tak już nic nie zrobię.
No tutaj już znowu mnie teraz atakuje. Dobra. Olewka trzeba będzie zacząć jeszcze raz. Kurczę, a tak w miarę dobrze mi szło. Nie wiem, jakby tutaj tego żółtego zablokować. Wtedy miałbym... Miałbym, kurczę, no... Trochę luzu z tej strony. Dobra, nie, nie ma, nie ma co, nie ma co tego kontynuować. Ja się dalej, kurde, pytam, skąd on tutaj to miał? Tych żołnierzy. Przecież tu nawet tej wieży nie, nie może dokończyć. Przeciwnik przejął twoją ziemię, ta... Okej, no cóż, będę próbował w takim razie zacząć jeszcze raz. Wyłączcie tą muzyczkę do cholery! No. Ja będę próbował misję jeszcze raz w takim razie. Hmm. Będzie trzeba... A, a ten gdzie kurna idzie? Aha, wszystko jasne. Dobra. <laughs> Już załapałem. E, no dobra, to dziękuję wam za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. E, od początku misji, no w sumie. <laughs> Na razie.